Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do Pepco. Dzisiaj zaproszę Was na spacer po całym sklepie. Zobaczymy to tu, to tam, co nowego na półkach. Tutaj już widzę te kosze, które już pokazywałam. Do tego Pepco dojechały z tą złotą i srebrną nitką. Mały za dwadzieścia, duży za dwadzieścia pięć złotych. Jak jesteście nowi, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, nacisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi przeglądami oraz będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmikiem. Jak tutaj już widzicie, mamy kolekcję jesienną i już rozpędza się kolekcja świąteczna. Cudowne drewniane domki, te latarnie, one były już na kanale. Wczoraj pokazywałam Wam ramkę czarną właśnie mm, z miejscem na sześć zdjęć. Można sobie w tym, w tej ramce włożyć wszystkie najfajniejsze, najważniejsze dla Was zdjęcia. Za tą drewnianą zapłacicie dwadzieścia pięć złotych. Zobaczcie, tak ona się prezentuje. Tu już lecimy na kolekcję Parishi. Tutaj było bardzo f-, dużo fajnych rzeczy. Między innymi są takie podkładki mm, różowe i mm, ciemny róż. U mnie został tylko ten kolor, dziesięć złotych. Z tej kolekcji również kupicie śliczne patery, misy, świeczki, talerze, tak więc warto um, zobaczyć, co tam na półkach u Was jest. Świeczki, czy tutaj coś znajdę? Wczoraj pokazywałam Wam fajną świeczkę, ale słuchajcie, ona jest godna pokazania raz jeszcze, ponieważ ta świeczka jest sojowa i za chwileczkę pokażę, ale jeszcze zobaczcie, kiedyś też pokazywałam właśnie o zapachu kawy tą za dziesięć złotych, ona przepięknie pachnie i teraz w okresie właśnie świątecznym będzie fajnie pasować do e, takich czerwono-zielonych dekoracji. Tu jeszcze mam mm, poszewki na poduszki, dwanaście złotych taka. Tą znamy, jest bardzo ładna, piętnaście złotych, ale tutaj schowała się jeszcze taka właśnie turkusowa, szukałam jej ostatnio i w tym Pepco widzę jest. Mm, tylko tą od-, odwieszę gdzieś i zaraz Wam pokażę. Czekajcie sekundkę. O, taka poszewka za osiem złotych.
Za każdym razem, robię, jak robię przegląd w Biedronce i są te poduszki, to odsyłam Was do Pepco. No to właśnie o to chodzi. Zobaczcie, teraz nie mamy zwykłej białej, tylko tutaj są jakieś kwiaty i te poduszki kosztują w Pepco osiem złotych, więc najtaniej <laughs> niż najtaniej. Co tutaj mamy? Tutaj mamy kolejna, kolejny regał kolekcji Parysi i kiedyś, kiedyś pokazywałam Wam takie kule, które miały właśnie te złoto w środku, ale miały spód czarny, a ta kolekcja wypuściła złotą. No szkoda, że to wszystko jest złote. Jak ja bym chciała taką kulę zobaczyć, że srebro jest w środku i srebrny dół. Więc Ania, może my się doczekamy. dwadzieścia złotych, słuchajcie, zobaczcie, jak to pięknie tam pomalutku się kręci. No i to jest ta świeczka, którą wczoraj Wam pokazywałam, ale ym, byłam wczoraj jeszcze na przeglądach i koleżanka mówi, kurczę, że kupiła taką fajną świeczkę, która pachnie kawą i jest sojowa. Uwierzcie mi, ona jest naprawdę rewelacyjna. Ja sobie wczoraj ją wzięłam, bo pachnie obłędnie i ma też takie fajne matowe szkło. W tej kolekcji Parysi jeszcze jest taka różowa, też ją pokazywałam, ona bardzo ładnie będzie pasować Wam do wszystkich dodatków, jeżeli cokolwiek macie z tej kolekcji. Tutaj jeszcze zaglądamy na jesienne dekoracje, czy coś się pokazało. Ja szczerze w tym Pepco czekam na świąteczne rzeczy, ale tutaj jeszcze nie ma nic, więc jest też Pepco u mnie, gdzie nie ma nic. Podkładki mm, za osiem złotych. Zobaczcie, takie cappuccino białe i musztardowe. Tutaj mam poduszkę dwadzieścia złotych, taka fajna, z takiego miśka, prążkowana. Podobne są w Agacie meble, ale dużo droższe. Tutaj jeszcze, zobaczcie, możecie kupić takie malutkie dekoracje jesienne za cztery złote. Bardzo ładne takie gałązki. Jedną rzecz znalazłam, ale to już w innym Pepco, taką blachę za piętnaście złotych świąteczną. No i czekam na więcej. Zobaczymy dzisiaj, może coś akurat złowię fajnego, nowego dla Was, bo no te Pepco jest takie, gdzie właśnie chciałam Wam pokazać, że tutaj dużego szału nie ma, ale ciekawa byłam, czy coś się pokaże nowego. Tak, tutaj macie już nowy kosz, dwadzieścia pięć złotych. Może akurat ktoś szuka. Co tu jeszcze nowego znajdę, to e, zawsze lubię zaglądać na kapcie. dwadzieścia pięć złotych te, obok te różowe pokazywałam we wcześniejszych przeglądach, więc nowe osoby zapraszam bardzo serdecznie. Te też są w nowościach, piętnaście złotych. Zobaczcie, jakie ładne fioletowe. A tu już są takie balerynki, które mają w środku baranka. Są bardzo miękkie, przyjemne, dziesięć złotych. Obok macie jeszcze też takie do wyboru w kwiaty. Lecimy dalej na Kolejny regał, gdzie są jesienne dekoracje i tutaj e, widzę, dojechała ta paterka, liść, e, ale i też te dzbanki, dynie. Matko, jak one weszły do sklepu, to tak szybko znikały, że pamiętam, tutaj pisałyście, czy gdzieś są, czy są, a teraz zobaczcie, one tak leżą i po prostu czekają, żeby ktoś je kupił. Ale są też świeczki i one są naprawdę cudne. Świeczka dynia, bardzo duża, ładna, kosztuje dwadzieścia pięć złotych i przepięknie pachnie. Co mamy też nowego, to dla dzieci na przykład Monopoly. Można rozpocząć swoją budowę. Zobaczcie, jaka świetna, po prostu ja uwielbiam te różne kolekcje. Były już praktycznie ze wszystkim, bo były i z bankomatem, i z kartą płatniczą. Teraz macie taką wersję za sześćdziesiąt złotych. Pokazała się też w Pepco nowa Jenga, oryginalna. I tutaj za nią zapłacicie pięćdziesiąt złotych. Co jeszcze znalazłam fajnego, ciekawego, co można dzieciom podarować mm, za niedługo w prezencie, to na przykład taka gra w statki. Ona kosztuje jedyne dwadzieścia złotych. A dla dziewczynek pokazały się jeszcze takie fajne mini zestawy lalek z mini, mm, no właśnie, mini autko, mini, e, tutaj widziałam samolot, e, jest jakiś taki, mm, zobaczcie, do golfu, o, tutaj mamy jakąś zjeżdżalnię, mini basen, no jest tego dużo i ciekawe, było dwadzieścia sześć złotych. Tak więc kochani, no w tym Pepco to by było na tyle. Ja zapraszam Was bardzo serdecznie na wczorajszy przegląd. Tam były takie piękne rzeczy, że kto nie widział, to zapraszam na ten przegląd z Action również. Tu były cudowne, nowe, świąteczne świeczki, których jeszcze nie było w Action. Dzisiaj wleci w ogóle petarda, przegląd. Tam mam tak fajne nowości i jeszcze pokażę Wam Sinsay. Są już fajne świąteczne rzeczy, więc to wszystko dzisiaj, a na sam koniec dnia pokażę jeszcze Biedronkę, bo dzisiaj mamy czwartek, więc lecę zobaczyć, co tam nowego. Oczywiście dziękuję Wam za wspaniałe komentarze, subskrypcje, łapeczki, za wszystkie miłe słowa. Jesteście kochani. Życzę Wam pięknego dnia. Do usłyszenia później. Pa!